Tramwaj typu K numer 445 został wyprodukowany w 1940 roku, czyli w okresie II wojny światowej. Podczas wojny wagony zostały sprowadzone do stolicy Niemiec. Kilkuletni pobyt tych pojazdów w stolicy III Rzeszy sprawił, że do dziś nazywamy te wagony Berlinkami. Jesienią 1945 roku część wagonów zostało sprowadzonych do Warszawy. Po odbudowie w latach 1946-47 obsługiwał elektryczną kolej dojazdową. 24 lutego 1947 roku powrócił do tramwajów warszawskich. Pojazd został wycofany z ruchu liniowego w 1966 roku. W 1997 roku dzięki staraniom KMKM został wpisany na listy tramwajów historycznych, a 29 października 2003 roku wagon został wpisany do rejestru zabytków.